Siemanko, cześć, witam Was. Witam wszystkich, którzy, którzy jeszcze subskrybują ten kanał, który nie działa od lat czterech bodajże. E, tematyka była o królikach, fajnie się to wszystko toczyło. Miałem już duże stado. E, sami pamiętacie pewnie ci, którzy są od początku, ci, którzy zobaczą ten filmik. Mam nadzieję, że to będzie dla Was takie miłe po tym, po tym długim czasie. Myślałem ostatnio o tym, żeby wrócić do, do hodowli, do, żeby może kupić jakąś tam parkę jedną Belgów, tak jak były Belgii, bo mam tam jeszcze dalej to pomieszczenie, mam dalej te klatki. Tak jak było w ostatnim filmie dodanym na ten kanał te kilka lat temu, czemu przestałem to robić, bo, bo otworzyłem swoją działalność, tam zajmuję się zielenią, zajmuję się, się ogrodnictwem wszelko pojętym tego słowa znaczeniu. Od, od, od koszeń, od arborystyki, od przycinania krzaczków, jak to się mówi, po, po automatyczne nawodnienia, montaż, po, po zakładanie trawników z rolki z siewu. Przepraszam Was, jestem trochę zakatarzony, więc czasem sobie, że tak powiem, się zaciągnę. Tak też myślę, że, że może tam gdzieś z czasem, może jeszcze w tym roku, pod koniec, może, może na wiosnę w przyszłym roku, chyba te króliki jednak wezmę, bo tak, taki sentyment mam do tej hodowli, fajnie mi to szło i sprawiało mi to przyjemność. Ale też myślę nad tym, żeby wstawiać takie filmiki z właśnie z tego, co robię, czyli z ogrodnictwa. Pamiętacie też, no, tam pięćset metrów dalej nagrywałem taki kiedyś filmik z takim starym traktorkiem i starą przyczepką. On jest na kanale, może, może link wstawię w opisie do tego filmiku. No teraz tego sprzętu jest o wiele, wiele więcej przez te pięć lat. Też mam traktor, ale taki już profesjonalny. Mam bardzo dużo sprzętu, bardzo dużo klientów. Rozwijam się cały czas i, i, i tam działam z tym wszystkim, więc, więc jest super. No i też mam na jakich, e, mam też takie ogrody, na których bym mógł nagrywać fajne filmiki. Może by się kupiło jakiegoś drona e, lub też coś, coś innego takiego, żeby, żeby filmiki nagrywać. E, mam nadzieję, że jeszcze trochę ze starej gwardii osób zostało i, i się odezwą. Napiszcie coś tam w komentarzu fajnego, jeżeli jesteście jeszcze. I, i w ogóle jaki byłby odbiór takich, takich filmów.
E, korzystając z dzisiejszej pogody po tych wszystkich ulewach, no ja mieszkam w Pomorskim, więc tutaj też były takie ulewy, ale nie było aż takiej tragedii, jak tam się dzieje na, na południu naszego kraju. Wyjechałem sobie, mam akurat takim skuterkiem żony, też fajna, fajna maszyna, e, Yamaha Tricity sto dwadzieścia pięć, chłodzony cieczą, takie ma dwa kółka z przodu. Fajna maszyna, ciężka, bo sto sześćdziesiąt kilogramów prawie, ale, ale super, super maszyna. Kupiliśmy tam gdzieś okazyjnie od, od znajomego. Ile masz przebiegu? dziesięć tysięcy. No, więc może tak korzystając z okazji, że nagrywamy, to przedstawię wam ją. Mamy, mamy dużo sprzętów takich kaskaderskich. I, i może też takie sprzęty będę wam tutaj przedstawiał przy okazji, bo też bardzo często jeżdżę gdzieś tam na ryby. Jeżdżę samochodami tam jakimiś, co mamy, co mamy, lub jeżdżę też motorkami, które tam mamy. Mój syn jeździ pięcioletni na kładzie. E, może właśnie będę wam też przedstawiał w tych filmikach e, sprzęt, który posiadam do, do wykonywania usług ogrodniczych. E, no też chciałbym poznać waszą opinię na ten temat, czy, czy w ogóle chcecie takie coś, czy w jakim stopniu też wy chcecie, żebym powrócił do, do hodowli królików, bo mam nadzieję, że kilku osobom pomogłem. Tak jak mówiłem w pierwszym filmiku, który dodałem na kanał. Zacząłem nagrywać o królikach, bo szukałem gdzieś odpowiedzi na moje pytania, a tych odpowiedzi nie mogłem znaleźć. Tutaj Kastorex nagrywał te filmy, fajnie w nich tłumaczył. Teraz ostatnio wpisując sobie na przykład hodowla królików, hasło na, na YouTube, nie mogę znaleźć nic świeżego, więc musimy nad tym się pochylić i chyba, chyba gdzieś tam za jakiś czas jakąś parkę fajną kupić e, i przygotować się do, do królików i przy okazji ogrodnictwa, którym się zajmuję już od pięciu lat. No i przy okazji też gdzieś tam się przewiną te nasze, jak ja to mówię, sprzęty kaskaderskie. Więc no na chwilę obecną odmeldowuję. E, pozdrawiam Was wszystkich. E, zobaczymy za jaki czas się zobaczymy. Zobaczymy za jaki czas się zobaczymy. Nigdy mi te filmiki jakoś tam nawet kiedyś nie wychodziły. Teraz, teraz zobaczymy, jak, jak to będzie wszystko się zgrywało. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.